Cześć wszystkim. Mieliśmy porozmawiać na temat, na temat ogrzewania i, i kosztów tego, tego mojego domu. Ostatni film, który, który tutaj nagrałem z kosztami za ten mój cały dom, macie tutaj na dole w linku, możecie zobaczyć, jak, jak wyglądał ten mój pierwszy rachunek. A dzisiaj mamy szósty, szósty styczeń. Czekajcie, gdzieś tutaj jest data od razu. Muszę się do tego dokopać. szósty styczeń dwa tysiące dwudziesty. Także jesteśmy, jesteśmy już, gdzie mamy dziewięć, dziewięć miesięcy pełnych opłat. Ten odcinek miałem zrobić w sumie w kwietniu, ale kończy się rok, więc zakończę sobie te swoje wyliczenia z tamtego roku, czyli dwa tysiące dziewiętnastego, i w przyszłym roku, jeśli będziecie chcieli zobaczyć za, za pełen okres rozliczeniowy, zostawcie sobie tutaj subskrypcję, ustawcie sobie dzwonek, będziecie mogli na bieżąco monitorować to, jak to, jak to wszystko wyszło. No i teraz, teraz prosiłem Was, abyście ci, którzy na przykład używają pompy, pompy powietrzne, pompy ciepła, aby podesłali tutaj swój, swój rachunek na, na przykład za energię elektryczną, aby można było to porównać. No niestety ja, ja się nie, docie-, nie doczekałem żadnego, żadnego rachunku. Niektórzy, niektórzy nie chcą, niektórzy się wstydzą z popełnionych tam decyzji, ale tutaj ja nie jestem ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem pomp ciepła. Chciałem po prostu zrobić takie porównanie, aby, aby, aby widzowie mogli, mogli sobie po prostu podpatrzeć, co, co w ich przypadku mogłoby się lepiej, lepiej opłacać. Czy pompy ciepła są złe? No nie są złe, tylko e, moje takie właśnie założenie było, aby ktoś pokazał te swoje rozliczenia, e, rachunki, a nie takie gołe, gołe słowa, czyli ktoś z boku siedzi i mówi tak, tylko wyłącznie pompa ciepła się opłaca, nie tylko gaz się opłaca, a tak naprawdę nikt nie pokaże tego rachunku, ile zapłacił za ten prąd, ile za ten gaz, i to jest takie, takie rozmawianie w sumie o niczym, więc dlatego było moje takie pytanie, czy o, o te rachunki, a czy, czy pompa ciepła to jest złe rozwiązanie? Nie jest to złe rozwiązanie. Jest to bardzo dobra alternatywa dla innych sposobów ogrzewania domu. Każdy musi po prostu w swoim, swoim indywidualnym przypadku wybrać, co mu się, co mu się lepiej kalkuluje, kalkuluje, w co lepiej zainwestować, gdzie, gdzie włożyć swoje pieniądze.
No ja zainwestowałem w kocioł gazowy. Za chwileczkę Wam pokażę, jak to, jak to wyglądało z tymi rachunkami za, te, za ten cały rok dwa tysiące dziewiętnasty. Pierwszy rachunek, mówię, mieliście tutaj pod spodem. Mogliście sobie zobaczyć, jak to wyglądało. Wcześniej grzałem, grzałem też na początku, jak jeszcze nie mieliśmy tutaj podłączonego gazu z sieci, czyli gazu ziemnego. Grzałem sobie butlą, to też Wam tam pokazywałem, macie w tym filmie opisane, ile tego gazu poszło. No i co? I piec służy. Ktoś pytał się, jak mam ustawiony piec, czy mam ustawione, ustawione krzywe grzewcze i tak dalej. Ja tego pieca w żaden sposób nie ustawiam. Mam go ustawionego w funkcji komfort. On ma, właśnie się załączył. Pewnie, pewnie jakiś obieg gdzieś w jakimś pokoju się chce dogrzać. To jest temperatura najniższa w tym roku, jaka, jaka została odnotowana. Mam, e, mam na zewnątrz e, pogodówkę tak zwaną i ten piec tak naprawdę on się uczy, on, jego nie trzeba regulować w żaden sposób, bo on tak naprawdę sam e, dostosowuje sposób grzania do tego, co odczytuje z pogodówki na zewnątrz e, i z tego, z tych wszystkich czujników, które ja mam w domu. Ja mam w domu czujniki manualne. Jeśli widzieliście, e, jeśli nie widzieliście, to postaram Wam się tutaj podrzucić kawałeczek z jakiegoś tam właśnie miejsca w domu, gdzie ten czujnik jest zamontowany. W każdym, w każdym razie praktycznie w każdym pomieszczeniu mam podłączone takie czujniki, aby sczytywały temperaturę. W dwóch łazienkach, dwie łazienki zasilane są jednym obiegiem. Tak, tak było mi łatwiej. Mam ustawione dwadzieścia trzy i pół, dwadzieścia cztery stopnie w łazienkach, więc tam jest temperatura ciepło, cieplejsza niż w całym domu. Na pewno, na pewno miałem za ciepło w tym, w tym roku. U mnie w domu ustawiona była praktycznie cały czas temperatura wszędzie na dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy i pół stopnia. I to jest na pewno za, za ciepło. To już zdążyłem się o tym przekonać. Muszę to, tą, tą temperaturę obniżyć tak do dwudziestu dwóch, dwudziestu dwóch i pół stopnia. I tak zrobię w tym roku. Także tak, tak to wygląda z tymi, z tymi nastawami. Ja tutaj nic nie, nie reguluję. On sam się uczy, sam sczytuje po prognozę z zewnątrz, czyta tą temperaturę, która jest w domu i on sam się pod to ustawia. Także tutaj to jest system totalnie bez, bezobsługowy. I na tym właśnie mi zależało, aby, aby tutaj dom był w taki sposób ogrzewany, abym ja nie musiał tutaj ingerować. Wstaję rano do pracy, jest ciepło, wracam z pracy, też ma być ciepło. To już kwestia preferencji chyba indywidualnych, kto, kto co tak naprawdę lubi, na co ma czas. Jeśli ktoś ma czas na, na, na ogrzewanie swojego domu, ma, ma więcej na to czasu, może wybrać sobie jakiś inny system.
Ja wybrałem właśnie ogrzewanie gazem z tego względu, aby ten komfort mój był, był jak naj, jak największy. Wolę poświęcić ten, ten czas gdzie indziej niż siedzieć tutaj w kotłowni i, i się bawić z tym, z tym ogrzewaniem. Ale dobra, wróćmy do, do samych, samych tych odczytów. Jak to, jak to wyglądało przez ten, przez ten cały rok. Pokazuję Wam, pokazuję Wam tutaj ilość zużytych metrów sześciennych gazu, a więc po kolei, tak jak ten pierwszy rachunek, który tutaj widzicie, rachunek odczyt, który został wpisany, który macie tutaj pod, pod, pod tym filmem, macie link w opisie. I tak kolejno osiemdziesiąt cztery metry sześcienne, później to się wszystko sumuje automatycznie sto sześćdziesiąt dwa, dwieście sześćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt cztery, trzysta dwadzieścia dwa, trzysta siedemdziesiąt sześć i trzysta osiemdziesiąt. A tu jest, tu jest mała pomyłka, bo po prostu nie spisałem na koniec miesiąca, tylko w kolejnym miesiącu, czyli drugiego. <coughs> Przepraszam, więc tu jest takie małe przekłamanie, więc tutaj był mały rachunek, ale za to już tutaj kolejne, czyli pięćset osiemdziesiąt siedem metrów sześciennych, to już był taki podwyższony praktycznie dwa miesiące. Mój błąd, po prostu zapomniałem spisać licznika, a spisuję sam. No i na koniec roku trzydziestego, trzydziestego pierwszego grudnia ostatni odczyt to jest siedemset trzydzieści metrów sześciennych zużytego gazu, a koszt, koszt takiego gazu to jest uśredniony w moim przypadku z wszystkimi przesyłami i tak dalej, i tak dalej, czyli dwa, przepraszam, dwa przecinek piętnaście za metr sześcienny gazu razy siedemset trzydzieści to się równa tysiąc siedemset, tysiąc siedemset złotych za, za ten cały okres, za okres tych dziewięciu miesięcy. Tyle, tyle zapłaciłem za, za ten gaz ja. Pełen, pełen odczyt postaram się zrobić jeszcze w marcu, w kwietniu, przepraszam, tak aby, aby było to równo podzielone na, <clears throat> na cały, cały okres roczny. No i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym to zrobię jeszcze raz, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Także taki, taki koszt za te dziewięć miesięcy. Co na ten koszt, czekajcie, tysiąc pięćset siedemdziesiąt podzielić to na średnio na dziewięć miesięcy, to się równa sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt cztery złote. Średnia, średnia cena miesięczna Tutaj grudzień był takim miesiącem, gdzie troszeczkę mi to napędziło, czyli mamy tutaj w sumie takie dwa tygodnie, gdzie, gdzie przyjeżdżają do nas, przyjeżdża do nas rodzina, goście, więc ktoś zostanie na noc, ktoś się wykąpie, więc tego gazu troszeczkę tam więcej schodzi. Te, ten rachunek był troszeczkę podwyższony. Myślę, że myślę, że taka, taka kwota to jest, jest jak najbardziej do zaakceptowania. No ale co jest, co jest ważne w tym całym ogrzewaniu? Myślę, że żeby jak, jakikolwiek byście nie mieli rachunek, czy to będzie pompa ciepła, czy to będzie piec na pelet, bez znaczenia. Pierwszą, najważniejszą rzeczą jest dobre ocieplenie domu. To tak samo jakbyście wy się ubrali ciepło, jesteście ciepło ubrani, nie potrzebujecie dużo energii, nie wyziębiacie się. Tak samo jest z domem, identycznie. Dobrze docieplony dom sprawi to, że rachunki później za energię będą na pewno niższe. Ja tutaj w moim domu mam dziesięć centymetrów styropianu na posadzce. Niektórzy mówią, że to jest, że to jest mało, że to jest taki minimum. Czy mogłoby być więcej? Pewnie mogłoby być więcej. Ja nie odczuwam, żeby posadzka była jakaś, jakaś zimna, więc jest, jest ok. Na zewnątrz domu mam styropian. Tutaj na posadzce był, była setka, jakby ktoś, ktoś chciał zapytać. Twardy styropian. Na zewnątrz mam termoorganikę zero trzydzieści jeden, taka lambda o grubości piętnastu centymetrów i na, na poddaszu u góry tutaj mam strop Teriva i tam jest wyłożony styropian dwa razy po pięć centymetrów, czyli mamy dyszkę przykryty posadzką. Tam jest gęstość osiemdziesiąt, też w zupełności wystarcza. Także tak, tak ten mój dom jest w taki sposób ocieplony. I takie, i takie mam rachunki. Teraz mm, może, może chyba na tym starczy, nie ma co się tutaj więcej rozwodzić. Rachunek zobaczyliście, rachunek, e, odczyty. Bo same rachunki to tak ciężko mi pokazać, bo tam są wszystkie tam moje prywatne dane, bym musiał wszystko skreślać, zamazywać wam po, po kolei, a mam, mam wszystko, wszystko mam w telefonie na bieżąco, więc bym musiał drukować i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie siedemset trzydzieści metrów sześciennych gazu zużyliśmy tutaj na, na ogrzanie tego domu i ciepłą wodę. Mieszkamy dwie osoby dorosłe, trójka dzieci, czyli pięć osób, dom sto pięć metrów, przepraszam, sto siedem metrów kwadratowych, dwie łazienki, łazienki wiadomo, codzienne kąpiele, dzieciaki tam się lubią pluskać, więc tej wody troszeczkę tam schodzi. Do tego ja miałem ustawione na dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy i pół stopnia salon, korytarze, bez, bez sypialni. Tam w sypialni mam troszeczkę chłodniej, dwadzieścia jeden stopni, więc muszę troszeczkę to zmniejszyć na przyszły rok. Zobaczymy, czy, czy coś udało się tutaj osiągnąć.
Mam jeszcze kominek tutaj w salonie. Ci, którzy są na bieżąco, to, to, to wiedzą, jak to wygląda. Kominek nie jest, nie jest w żaden sposób podłączony tutaj z piecem. Kominek jest bez płaszcza wodnego, kominek jest tylko jako dekoracja. Ja przepaliłem w kominku może, może z dwadzieścia razy przez te dziewięć miesięcy, czyli w tamtym roku tam odpaliłem go kilka razy, no i w tym roku też tak sobie w święta. Nie uważam, żeby, żeby ten kominek mi nagrzewał dom, bo to my żeśmy zawsze sobie rozpalali w takich porach wieczornych, kiedy nasze bąble już szły spać, żeby ktoś tam przypadkiem nie dotknął ręką, żadne z dziec-, z dzieci, żeby nie dotknęło dłonią o kominek, więc zapalaliśmy sobie wieczorem takie dwie szczapki, aby się zrobił taki klimacik, także ja tego nie uważam, nie uważam za, za jakiekolwiek tam dodatkowe źródło ciepła, ale alternatywa jest, jeśli by się okazało, że na przykład jest jak, jakaś awaria w sieci, e, nie ma, nie ma dostaw gazu na, na przykład na jeden dzień, zawsze można sobie tam w tym kominku mocniej troszeczkę rozpalić i jest super elegancko, cieplutko w domu, jest komfort, e, w całym domu, to ciepło się rozprowadza, także, e, myślę, że też fajna rzecz, ale mówię, to, to, to jest temat, e, z tym kominkiem, to jest moje takie, e, nazwijmy to widzimisię, ja chciałem mieć kominek w domu i, i to nie jest żadne dodatkowe źródło ciepła. Jedynym, dla mnie, ja uważam, jedynym głównym źródłem ciepła jest piec kondensacyjny, gazowy i tym, tym nagrzewamy wodę, ogrzewamy, ogrzewamy podłogówkę. Koszta może i troszeczkę wysokie, wysokie, no niektórzy powiedzą, że bardzo niskie, bo w porównaniu do, do, do innych tam e, opinii i rozmów, z kim, z kim rozmawiam, no to te tysiąc siedemset złotych za te dziewięć miesięcy to, to, to są śmieszne rachunki. Ale, ale tak to wygląda właśnie w moim przypadku. E, tu jest nas pięć osób, gdyby nas było przykładowo dwa plus jeden czy dwa plus dwa, e, dzieciaki mogłyby być troszeczkę starsze, to też te, te kąpiele inaczej wyglądają, wtedy więcej się korzysta na, na przykład z, z prysznicu, e, nie, nie z wanny, dzieciaki tam leją sobie tej wody do oporu ile mogą i tam się chlapią, więc tej wody też dużo, dużo więcej schodzi. Dobra, myślę, że, że na temat tego, na tego, temat tego rachunku, tego kotła troszeczkę się już nagadałem. Nie doczekałem się niestety żadnego rachunku. Znając życie, na pewno po, po, po obejrzeniu tego filmu nagle się znowu pojawią pełno komentarzy, że u mnie wyszło tyle i tyle. Wszystko ok, ale tak jak ktoś kiedyś mi powiedział, wiedzę, wierzę w to, co, w to, co widzę, a nie to, co ktoś pisze, więc tak to wyglądało u mnie i ja tak naprawdę Wam pokazałem, jak, jakie są tego koszta przy takim, przy takim, przy takim sposobie ogrzewania domu.
Ci, którzy mówią, że wychodzi, wychodzi taniej, mówię otwarcie, zostawcie, skreślcie swoje dane, wyślijcie jakiś tam rachunek, z chęcią podzielę się też, niech, niech widzowie widzą, ile to kosztuje, żeby mieli obraz. Za, za trzy miesiące wrzucę kolejny materiał tutaj z kotłowni, więc będzie o czym pogadać. Nie ma się czego wstydzić, nie ma czego, czego się obawiać, bo pompa ciepła to nie jest złe rozwiązanie. Minusem jest tam kilka rzeczy, czyli cena za prąd, no i sam, sam koszt montażu takiej, takiej pompy też troszeczkę generuje kosztów. Myślę, że w następnym odcinku pogadamy sobie troszeczkę o, o tych właśnie pompach i o fotowoltaice. A ja z zawodu ogólnie jestem monterem R T V, A G D, także wiedza moja dosyć jest spora na temat instalacji takich właśnie. Wiem, jak to jest wszystko pokonstruowane, co się może zepsuć, jaki jest czas gwarancji na takie, na takie instalacje. O tym też trzeba, trzeba wiedzieć, zanim się wepchamy w tą fotowoltaikę. Myślę, że temat będzie fajny, ciekawy do pogadania. Jest kilka niuansów do poruszenia, więc zapraszam. Tutaj na dole macie subskrypcję, ustawcie sobie dzwonek, aby być na bieżąco z wszystkimi takimi moimi informacjami. Widzimy się przy następnym filmie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.